Widzowie, jestem bardzo umówiony na... Powiedziałem coś adminowi i się zgodził. Game Mode 1 w naszym serwerze nie jest dobrym, ale admin się zgodził. Miał Game Moda 1. Zasubskrybuj mój kanał i dobijamy 120 łapek w górę. Tak, widzowie, klikajcie, klikajcie! Dobra, to jest taki sekret, widzowie. To jest moja walizka. Dobra, piszę 2 2 8 8 9. Nie, tutaj nie można chyba. Tutaj nie można tego. I teraz to. To jest mój sekret. Tutaj 2 2 8. Tutaj będzie mój safe, widzowie. Tutaj ukryję moje pieniążki. Tutaj, widzowie. Okej. Dobra. Napiszcie w komentarzu, jak wygląda moja walizka. No to idę do admina, widzowie. Muszę pójść po samochód. Okej, tutaj. A zamknę, ale dobra. Jaka to... I telefonik. Muszę wziąć coś do... Dzisiaj, widzowie, mamy dobre wieści. Będę dzisiaj trollował Franixsa. Tak, widzowie. Będę to Franixsa trollował. I teraz jedziemy, widzowie, do admina. Jest niedaleko. Ja nie mogę. Jaki... Ja nie mogę, muszę stoić. Dobra. Za chwilę przerwę. Czekajcie. Muszę... Za chwilę będę u tego. U admina. Zaraz wrócę. Dobra, widzowie. Już jestem niedaleko. Za chwilę skręcę. O, tutaj jest Franix. Ale muszę gdzieś się ukryć, bo sprawdzi. Tutaj mieszka niedaleko admin. Mogę podjechać po moście. Okej, najlepiej muszę wziąć ten samochód. A, dobra, patrzymy i chodźmy. Prawie mam zniszczony ten samochód i teraz muszę iść, bo będzie mnie widać. Będzie mnie. Dobra, muszę uważać na Franixsa. To jest w mieście. Najlepiej. Okej. Najlepiej tutaj specjalnie wszedł na ulicę. To najlepiej go nie potrącić. I teraz chodźmy. To jest ta kryjówka tego. Puk, puk. Halo? No halo? No adminie? Admin? Gdzie jesteś? Ej.
Czekajcie. Mam jakieś lagi. Muszę włączyć to ustawienia jakieś. A tutaj jest to OptiFine w ten. OptiFine. Mogę ustawić jakieś... Ale dobra. Dobra. To jest HDG 5 Ultra. To jest na pewno dobre. Lepsze. O, dzień dobry adminie.
Dobry.
Ja chciałem tego Game Moda 1.
No dobra, to dobrze. Zostaniesz admina za 3,
2, 1. Dobra, zaczynamy. O! O, dziękuję bardzo za Game Moda 1.
No
Ja nie mogę. Mam admin. Znaczy mam Game Moda 1, widzowie. Najlepiej sprankować jak Franixsa. Pokażę wam. I teraz tutaj zamknę, dlatego nie latały muchy. Coś mi się myszka zniszczy. Czekajcie. Taką klawiaturką. Dobra, dobra. Ale dobra. I teraz mogę jakieś FPS-y zrobić. Mam ciągle lagi jakieś. Ale dobra. I chodźmy zrobić trolla dla Franixsa. Tutaj ukryć się i możemy tutaj zrobić koło tego, koło sklepu tych Magik. Tutaj są fajne kleje. Magik. Okej, widzowie, będzie fajny ten troll dla Franixsa. Tutaj będą coś. I możemy tutaj poszukać miny? Nie. Możemy to, nie? Ej, widzowie, ja mam ten pomysł to jest to. I chyba nie, jednak nie. Czekaj, flame toxin. Dobra, tutaj postawimy. I teraz rzucamy to toksyczne. Czekajcie. Hej! Okej, ja nie mogę. Czekajcie. Dobra. Tutaj wlewamy. Chyba źle, zły pomysł, bo na górze musiało to być, widzowie. A, ja nie mogę. Ale tutaj możemy zrobić to taki cobblestone. Że z kobla tutaj toksyczne możemy tutaj przesunąć. Shift. Ja nie mogę, samochód mój. Muszę przenieść ten samochód. I tutaj, no ja nie mogę. A, dobra. Tutaj będzie teraz Tutaj postawimy. I teraz postawiamy stone'a. Tu pyk, pyk, pyk. Ja nie mogę. Muszę tutaj przenieść samochód. A tutaj, widzowie. I teraz możemy to wszystko skoble. Oje! Ja nie mogę, weszedłem sam, widzowie, ale nie mogę umrzeć, bo mam game moda 1. Okej, ja nie mogę, nic nie widzę prawie. Czekajcie, tutaj weszedłem do mojego trolla i teraz chodźmy do Franixsa. Gdzieś tutaj postawię ten samochód. Nie widział Franix. Okej, tutaj. I za chwilę sprawdźmy. Lub kamery, widzowie! Zrobimy, widzowie. I teraz możemy to włączyć to Security Craft. I teraz możemy kamery dodać. Okej, tutaj możemy. I zaraz do was wrócę. Muszę te kamery wszystko wyremontować. Dobra, widzowie. Już wszystko zrobiłem. I teraz to kamery tutaj są. I sprawdźmy. Dobra, idziemy sobie do mojego domku. Dobra, chodźmy. I teraz możemy tutaj skręcić. To jest mój domek, widzowie. Jestem tutaj, Franiksiek. Ja nie, o nie, co to jest? Ja nie mogę. Ej, co to jest? Ja nie mogę. Nie mam zielonego pojęcia, co się stało z... Nie, to SOS. To był najlepszy troll w tym serwerze. I teraz robię nowy troll, czyli fejkowa woda. Dobra, tutaj możemy wziąć... Gdzie to? Aha, tutaj. Możemy tutaj wszystko zrobić z tym Security Craft. Okej, tutaj możemy zrobić wodę i teraz możemy to sprankować, czy to jest to, jak się nazywało? To prawdziwa woda, widzowie. I teraz tutaj pokażę wam, ale pokazywałem już w odcinku dziś modyfikacje i oglądaliście do końca, napiszcie w komentarzu. I tutaj napiszę darmowe diamenty, widzowie. Tutaj mogę mieć aż nieskończoność diamentów. I za chwilę będę.
I tutaj mogę coś, muszę to dekorować, widzowie, i za chwilę wrócę. Widzowie, już skończyłem i teraz tutaj jeszcze zrobiłem kilof dla Franixsa mógł, a tutaj jest fejkowa woda, nieprawdziwa. Mogę powiedzieć, że to jest prawdziwa. No to sprawdźmy i gdzie jest teraz Franix? Pokonałem go tutaj, a ten samochód mój. Jeszcze raz muszę popisać nową komendę, takie weather, nie, weather clear i to jest to. To jest takie coś, że możecie wpisać komendę i możecie włączyć deszcz. I czekamy za Franixa. Dobra, chodźmy, chodzę, idę sobie, ja nie mogę, sprawdzę, co to jest. Ej, sprawdź, jakieś diamenty tutaj są. Ja nie mogę, biegnę, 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 biegnę. A co to jest za woda? Sprawdzę to. I teraz najpierw to zrobimy, widzowie. I Marix się popłacze. Dobra, tutaj. O nie, o nie, o nie, co to jest? Ja nie mogę. O nie, o nie, o nie. Okej, coś mi się zbugowało. O nie, o nie, nie mogę stąd wyjść. Ja nie mogę, nie mogę skoczyć. Ratuję się, ratuję się. Dobra, widzowie, już zrobiłem, a teraz najpierw możemy zrobić dużo Steve'ów dla Franixa. Teraz włączamy kostium NPC, to jest gdzieś tutaj, widzowie, a to. I tutaj się robi postacie. Mogę coś tu i mogę napisać lub Steve'a możemy zrobić, gangstera Steve'a. I teraz może atakować, może zaatakować z tym killerem. Okej, tak gdzieś tutaj. I teraz możemy poszukać, gdzie jest ten gangster? Villager Steve? Nie. Tutaj nie będzie villager. Nie wiedziałem, kurczę, że będzie to villager. Tutaj możemy zrobić normalnego Steve'a, a oczy nie będą takie coś. Okej. Non. To mogę taką rzecz zrobić, widzowie. Mogę nazwać Agresor i gdzieś coś tutaj mogę zmienić i potem nie będzie friend, tylko agresor to będzie. A imię możemy usunąć, hide, hide, czyli to będzie, ej, dobra. I teraz możemy to a lub wiem, to będzie point, to będzie, tutaj będzie 1000, ok, tu 1000 i tutaj będzie to 500, dobra, 500. I teraz możemy jednego, ale będzie mieć Dragona Killera. Tak, sobie. Będzie mieć Dragona Killera i zrobimy pranka mu, pokonuje go na hita. Możemy go nie umrze, on nie pokonie to. Ustawiamy, widzowie. Ja nie mogę, znowu pada. No. Czekaj, wpiszę taką ła tche. Czekajcie. Her klear. Okej. Wypadła już noc, kurczę. Okej. Sprawdźmy. O. Dobra. Tu. Teraz możemy zrobić to. Czekajcie, tutaj był gdzieś Dragon Killer. O, tutaj jest Dragon Killer. Ja nie mogę. Tutaj możemy ten. I tutaj włożymy, kurczę. Ale będzie mieć przypał Franix. I czekamy go. Czekamy na niego, widzowie.
Tra la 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 la, a
Co to jest za ten? Co to jest za Steve? Ej, ma Dragon Killera, ja nie mogę. Dobra, podchodzimy do niego i zapytamy. Hello! Hello! Nie, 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 ja nie mogę. Nie, co to jest? Co to? Co to? O nie, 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 o nie. Coś mi się zbugowało. O, o. Dobra, widzowie, to jest ostatni już troll dla Franixa. Musi trochę mieć spokoju. Już nie żyje, ale się pojawił, widzowie. Napiszcie w komentarzu, jaki troll wymyśleć dla Franixa. Teraz możemy kolce poszukać. I tutaj, gdzie są? A wiem. Wiem. Tutaj będą. I tutaj bierzemy i piszemy to, że jest skrzynka taka, ale będzie, widzowie, pusta. Niczego nie będzie, widzowie. Sama pusta. Jo, no mogłem. Okej. Tutaj zrobimy, tutaj. Pyk. Tutaj możemy zrobić. I takie długie przejście będzie, widzowie. Mega długie. Okej. I tutaj możemy tutaj postawić wszystko, kurczę, dla Franixsa. I teraz możemy co? Za chwilę będzie to. Jakie długie. To będzie takie długie przejście. Jak szok. Ja nie mogę. Tutaj postawimy, ale te kolce będą jeszcze lepsze. Będą skręcać. I to możemy jeszcze to zrobić. Pyk. I zaraz będzie to skończone. I za chwilę będzie troll dla Franixsa. I tutaj i szybko to zbuduję. I teraz będą wiatraki. Będą go popychać. Dobra, tutaj postawimy to. I włączymy to wszystko. Ja nie mogę, to będzie najlepszy troll na świecie. Znaczy na tym serwerze ktoś na pewno też zrobił. Trolle też robił Gplay. I teraz możemy teraz dodać. I teraz wiatraki. I za chwilę Franix znowu, znowu to samo, kurczę. Ja nie mogę. Wyather Klear. No musi ten admin naprawić tą mapę. Jak nie wytrzymam, widzowie. Nie, mocno nie wytrzymam. Taki ciągle leje ten deszcz, widzowie. Okej, widzowie, tutaj zrobię to wszystko, ja nie mogę. Ale to będzie ładnie wyglądało. Wyśmienicie. Okej, tutaj możemy. A tutaj też możemy. Tutaj drugi admin będzie bardzo ucieszony, ale nie mam moda na kamery, ale mogę poszukać, widzowie.
I napiszcie mi w komentarzu smacznego, bo jem. Okej, teraz mogę... Dobra, tutaj już będzie wszystko. I za chwilę się spotkamy i czekamy teraz na Franixsa. Dobra, tutaj jest i teraz... Ej, co to są za kolce? Nie mam pojęcia. I tutaj... Dobra, tutaj jest jakaś skrzynka. Kurde. Dobra, dobra, Franix, dalej. Użyj tego, mojego Franixsa. Ja jestem Franix i wszystko umiem. Okej, skoczymy. Ja nie mogę. Ja, o nie, o nie, o nie, co to? O, leczę na... Jak chcę po to iść? Ja nie mogę. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, ja nie mogę. Dobra, widzowie, mi się wszystko udało i sprawdzam, jak tam. Ja nie mogę. Myślałam, że będzie jakiś villager. Tutaj chodzą ciągle villagery. I teraz mogę się pobawić game modem 1. O! Ej! Co się stało z moim game modem 1? Ej, nie mogę. Ej, nie mam, widzowie. Nie mam pojęcia, co się stało z moim game modem 1. Kurczę. Ale zasubskrybuj mój kanał i dobijam 120 łapek w górę i cześć i pa pa!